Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Megabite i troszkę się nie widzieliśmy, dlatego z tej racji dzisiaj przedstawiam wam dwa najlepsze filmy science fiction z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam do oglądania. Pierwszy film to Ad Astra opowiada o pewnym astronaucie, który wybrał się w podróż przez Układ Słoneczny, aby odszukać swojego ojca, który zaginął dwadzieścia lat temu. Jak myślicie, odnajdzie go czy nie? Sami musicie obejrzeć film i się o tym przekonać.
Control, you getting that over?
It's crazy out there. There's fires everywhere and plane crashes. They're calling it the surge.
Information.
What can you tell us about the Lima Project?
Its objective was to search for advanced extraterrestrial life. The ship disappeared approximately sixteen years into the mission.
And the commander was?
He was my father, sir.
This might come as quite a shock to you. Your father was experimenting with a highly classified material that could threaten our entire solar system. All life would be destroyed. We're counting on you to find out what's happening out there.
I worry about you. I love you.
Please begin your psychological evaluation. As best you can, please describe your current mental and emotional state.
I'm feeling good, ready to do my job to the best of my abilities. I remain fully committed to the lawful completion of the mission. If necessary, I will destroy the project in its entirety. The Earth put its hopes in him. And now its fate is on me.
We have a job to do. Are you ready?
I'm ready.
Drugi film, jak i zarazem ostatni, to Avengers Koniec gry. Po wymazaniu połowy życia przez groźnego Thanosa Avengersi za wszelką cenę chcą go zgładzić.
Hej, panno Bones, jeżeli znajdziesz to nagranie, nie żałuj mnie za bardzo.
Myślę, że będzie ciekawie, hmm, i oczywiście fantastycznie.
Każda podróż się kończy. Swoją drogą dryfowanie przez kosmos bez żadnej nadziei na ocalenie jest zabawniejsze niż sądzisz. Jedzenia i wody zabrakło cztery dni temu.
Tlen skończy się jutro rano. Ale wiem, że odpływając będę śnił o tobie. Tylko o tobie.
Thanos zrobił dokładnie to, co zapowiedział. Wymazał pięćdziesiąt procent życia w kosmosie.
Przegraliśmy. Wszyscy. Straciliśmy przyjaciół, rodzinę, jakąś cząstkę samych siebie. To będzie walka o wszystko.
Może nam się udać, Steve.
Musi się udać. Bo jeśli nie, to nie wiem, co zrobię.
Tam kto? Cześć, tu Scott Lang. Spotkaliśmy się parę lat temu na lotnisku. W Niemczech. Byłem trochę większy.
To stara wiadomość?
Ant-Man! Ant-Man, wiem, że mnie, wiem, że mnie pamiętasz.
Stoi pod drzwiami.
No także tak. Możesz otworzyć?
I to tyle w tym odcinku. Jeśli się spodobał, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i koniecznie strzel komentarz. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!